No, widzowie. Dzisiaj przejdziemy sobie cały Poppy Playtime Chapter 1. Będzie speedrun. Skip. Loading. Dobra, lecimy. O, osób zahaczyłem. Speedrunnerem jestem. Obejrzcie to sobie. A to oglądałam milion razy. Albo nie, dobra, idę włączyć inną kasetę. A. Okej, idziemy teraz tutaj.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Dobra.
Toy Factory.
Dobra, to jest takie trudne, że mogę dostać tego grabaka.
If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Dobra, dobra, dobra. Nie, nie urywajcie. Tylko mi się nie urywaj. Okej, no ja. Wow. What's the time?
And that's one of the more tame aspects of the system.
Playtime.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Mamy grapak.
Whatever you're doing is worth it.
Lecimy dalej. Tutaj. Ej, czemu mi zacięło łapkę? A przejdziemy cały. Na moich odcinkach bez gadania nie przeszłem nigdy całego, ale teraz przejdę. Dobra. Siema, Hagi. Kurde, nie umiem trafić. Dobra. Daj. Daj. Dzięki. Zamknę drzwi. Da się zamknąć na super. Dobra. Patrzcie, jakiego laga znalazłem. A kurde. Kurde, no nie umiem to. Dobra, trafiłem. Dobra, szybko, szybko, szybko. Rączka Agiego, siema. Dobra, tutaj. Para mnie nie przestraszy, no bo. Speed. Run.
Ja będę musiał to zebrać. Jak już tu widzę jeden, dwa, trzeci chyba będzie za kartonami, tak? Ja, dobra. Tu go nie ma. Tu jest. Kurde, jak tu się... Dobra, idziemy inną trasą. Nie da się. Nie musimy się przedostać przez te kartony. Dobra, idziemy w atak. No to sobie łatwiejsze. Przypadkowo zebrałem jakąś kasetę, a nie oglądam. Bo nie rozumiem. Okej. Oj, przypadkowo sadziłem.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. Couldn't tell you. Remember when maintenance left in a sweep of this place?
Okej.
So, exactly.
Dawajcie łapkę.
Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Daj, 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 daj.
Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk. Right.
Daj, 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 daj.
I get it. It's a nice program. On brand.
Daj, dzięki.
It's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes!
Rich.
<sighs> You're right. You're right. It's for the orphanage.
Okej, idziemy dalej.
I just wish there were less boxes.
Okej, dobra. Dobra. Nie, nie chcę, nie, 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 nie.
Anything less would be more habitable.
Nie, spadamy.
Bloody
Teraz speedrunuję tą zagadkę. Tylko tu nie spaść. I tu. I gdzie tutaj? I tu. Okej, idziemy dalej. Chcecie, że przeszłem całą dwójkę? Będzie wyzwanie. Nie rzucajcie na mnie nic. Oj, a tam nic nie ma, tam jest czarna otchłań. Tu też. Ui, spadamy. Jeszcze, dobra, idziemy speedrun. Kurde no. Zagowałem się tutaj, no nie. Ej. Zagowałem się. No nie. No nie.
Dobra, może zapiszemy grę, no to się... To nie będę miał tych lagów. Tylko ta zagadka chyba będzie. Nie, dobra, jesteśmy, widzicie? Główka pracuje. Okej, dobra, szybko robimy tą zagadkę. Milion razy tu spadłem. Nie chcę połamać sobie nóg. Okej, bierzemy. No kurde, nie umiem tu trafić. Kurde, teraz to idealnie co tam jest, mam. Ja to mogę to tak zrobić. A nie! Ja! Okej, może tam się tego chycę. Ała. Połamam sobie nogi. Dobra. Niby ktoś to przeszedł, jak niby. Ej. Dobra, lecimy. Szkoda, że tu jest ten. A wiecie co? Chyba za chwilę spadnę. Nie. Czy to ma sens? Zawsze chciałam przejść przez te barierki, ale to nie działa. Okej, zrobione. Teraz chciałam dopiero sobie nogi połamać, au. Dobra. Power, power, power. Już. Kurde, no musiałam wejść naraz. Teraz porobimy. Idziemy sobie łamać nogi. Bo to jest nudne takie czekanie. Tu, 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 tu. Ding, ding. Tu, tu, tu. Okej. Robimy jeszcze raz energię.
I przechodzimy przez tą barierkę, widzicie? Myślałam, że to zadziała. Ui, au. Dobra, teraz sobie poczekam, gdzie on jest. Dopiero tutaj, serio. O, dobra, myślałam, że tam jest, weszłem. Weszłem. Dobra, gdzie to jest? Tam? Idzie, idzie. Kotek, nie, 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 nie. Czemu jesteś zaserowany? Idziesz? Idzie. Za chwilę tam się pojawi. Ani łazi. To będę przejdę za pierwszym razem, jak nie, to nie wiem. I pszczółko, kot. Dzięki. Ale patrz, to jest błąd gry. Oj. Chyba błąd znika. Zostawcie mi go. Nie! O, to jest Huggy. Huggy, Wuggy. Dobra, speedrun. Iś. Ui, tutaj. Czekaj, muszę się skoncentrować. Dobra, iś. Dobra. Speedrun. Jest. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Zjazd, ui. Ślizgawka. Ajajaj, co ja... Okej, lecimy. Nie, nie, nie. Szybko, szybko, szybko. Jest. Jak nic mi nie zlaguje, to wygrałem. Nice, nice. Jest. Szybko, szybko. Au. Nara. Dobra, idziemy dalej. Mówiłem, że to jest speedrun. I za pierwszym razem. Ja w ogóle dobrze idę, no idę do Flower. Dobra. Poppy. Poppy. Jak Poppy Playtime. Poppy. Gdzie ty się podziewasz?
Dobra, tak. Czerwony pokój. Czerwone Co tam u ciebie? Nie, nie mrugaj oczami, zostaw mnie.
You opened my case.
Nie. No wow. Koniec. I nara.